Prawdopodobnie puryści się teraz śmieją, że <laughs> co ty robisz, co ty robisz, to tak się nie gra. I witam wszystkich bardzo gorąco. 1:09, wtorek, 28 marca. Jak to wygląda tutaj w dzienniku? Proroczy sen to znowu mąż Grity, czyli będzie trzeba wrócić do Grity. Prezent dla Hanny, znowu Khorinis. Idziemy szukać Hanny, ale zamiast Hanny jest tutaj Gaspar, którego na wejściu można okraść i mamy dialog, w którym to Gaspar mówi, że okazało się, że Hannę aresztowano. Oskarżono ją o kradzież rzeczy jednego handlarza, a zamiast niej w hotelu wszystkim kieruje Gaspar. Czyli musimy iść do Lorda André i rozwiązać zagadkę, a dokładniej zapytać, co jest pięć, za co Hanna trafiła do więzienia. Znowu, u André była ściana dialogu, my musimy wiedzieć, że trzeba dostarczyć dowody jej niewinności. Lord André nic nam nie powiedział, więc powrót do Gaspara. To ty jesteś świadkiem w sprawie Hanny. Tak jestem. Co widziałeś? Widziałem wszystko. Dlaczego nie możesz mi odpowiedzieć? Ponieważ to nie twoja sprawa. Pierdoły. Dużo niepotrzebnych dialogów. Motyw polega na tym, że musimy zdobyć jakieś tam informacje odnośnie samej Hanny, a Gaspar, jak widać, coś ukrywa. Jest to, tak jak już to w notatniku napisane, jest to ewidentnie fircyk. Podobno zostałeś okradziony, czy to prawda? Tak, prawda. Cała sprawa wygląda dość dziwnie jak dla mnie, znam Hannę od wielu lat. Jest ona uczciwym człowiekiem, pierdoły. Oprócz tego ten świadek. I znowu skipuję. I prawdopodobnie coś pominąłem, ale to nie jest istotne. Istotne jest, że kolejna ciekawostka to to, że nie znaleziono pierścienia, który był jednym ze skradzionych przedmiotów. Złodziej najwyraźniej ukradł go, a resztę łupu podrzucił Hanie, by zrzucić na nią podejrzenie. Pierścień. Wychodziłoby na to, że teraz musimy w końcu wrócić do Abigail, bo wszystkie dialogi, jakieś tam wątki poboczne i inni świadkowie, no już nic więcej nie ma. No i wracam do Abigail. Mam złe wiadomości, pierdoły. Jasna cholera, jak to się mogło stać? Potrzebuję cię. Dobrze, że mi powiedziałeś, rozumiem. Greg, natychmiast zbierz ludzi, atakujemy Khorinis. Co się <laughs> odpaliła? Greg mówi, czy Abigail kompletnie oszalała? No nie widzicie, dlatego kobiety to zbyt emocjonalnie podchodzą do sprawy. Już, walka, odpalenie się, jakiś atak Khorinis, spokojnie. Gaspard od dawna czyhał na hotel prowadzony przez Hanę. Myślę, że kradzież przedmiotów ze sklepu Hakona to jego dzieło. I to powinno nam w tym momencie wystarczyć. I uwaga, co odpowie nam Gaspar? To ty wrobiłeś Hanę. Przerażony. Podłożyłeś skradzione rzeczy Hanie?
Kto ja? Nie mam nic wspólnego. No wiadomo, będzie się z tego wymigiwać. Co nam powie notatnik? Prawdopodobnie nic nie powie. Musimy znaleźć pierścień, który jest rzekomo dowodem w całej sprawie.
Opowiada takie rzeczy.
I teraz wychodzi niespójność returninga, ponieważ no nie wiadomo, gdzie może być pierścień. Czysto na papierze. Co ciekawe, u Koragona będzie taki dialog. Czy coś jeszcze się działo, a on mówi, że ludzie teraz płacą pierścieniami za jedzenie. No i spoko, jest to fajnie zaaranżowane, bo można by się tu kłócić, czy jest to dobre, czy nie. Natomiast wytłumaczcie mi proszę, dlaczego Koragon? W notatniku nie było nic odnośnie tego i trzeba by znowu, żeby wykonać to zadanie, rozmawiać z każdym w mieście. No nie jest to jakieś wymagające, natomiast co najmniej niespójne. On ma ten pierścień rzekomy. Jako że pierścień był skradziony Hakonowi, możemy mu teraz ten pierścień zwrócić. A w zasadzie zapytać, czy to jest jego pierścień faktycznie. Długa historia, zgoda. Pierścień może być bardzo przydatny, w końcu to dowód rzeczowy. Możesz go zatrzymać. Nie, to się nie dzieje.
Sam by na to nie wpadł.
Nagle zupełnie z buły okazuje się również, że Joe ma dialog odnośnie tego questa. Mówią, że wiesz coś o pierścieniu.
Żeś się w końcu.
Jakim pierścieniu? Ja mu pokazuję pierścień.
Po prostu trzeba.
A on mówi, że go znalazł. Tak po prostu. Tak naprawdę wiadomo, że kłamie.
To tylko gadanie.
Słuchaj, człowieku, ten pierścień został skradziony jednemu z kupców.
Może być tylko żart.
Jeśli nie powiesz, skąd go masz, zgłoszę to na policję, czyli znowu strzelanie z ucha.
O tym było wiadomo od dawna.
Nie będziesz odpowiadał na moje pytania, tylko Lord Andrei.
Tak.
Ale ja nie ukradłem tego pierścienia! Nie ukradłem tego pierścienia!
Opowiada takie rzeczy.
Po prostu powiedz mi, skąd go masz. Dobra, powiem. Dał mi go kupiec Gaspard.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Wykonałem dla niego jedno zlecenie w ramach zapłaty. Powiedział, że chciałby prowadzić gospodę.
Ja tego nie znam.
Nie, to... Przepraszam, ja się nie potrafię wczuć w wątek Returninga. Ja się nie potrafię wczuć w wątek Gothica.
To rzeczywiście prawda.
Może no, nie powinienem grać w takim układzie, ale rozmawiałem z Joe i powiedział mi wszystko. Gaspard użył go do odwrócenia uwagi Hany i udał się do hotelu i okradł Hakona. W skrócie, to jest nieistotne. Istotne jest, że musimy strzelić z ucha po raz nie wiem który.
Tak, to bardzo.
Mam dowody przeciwko Gasparowi. Sygnet, który został skradziony ze sklepu. Naprawdę? Niespodziewajka? Joe może potwierdzić moje słowa i tyle. W zasadzie wątek chyba zrobiony. Dziękujemy, że pomogłeś mi udowodnić moją niewinność. Teraz jestem twoją dłużniczką. Nie potrzebuję wdzięczności, Bezi czad typowy.
Teraz każdy już.
Nie jestem bogata, ale weź to. I mówimy, że siostra przesyła jej ten naszyjnik, czyli teraz jest początek questa, cały powód, dla którego tutaj przyszliśmy. Abigail chciała wręczyć Hanie Naszyjnik. To jest dość dziwne również w returningu, bo oni zadanie typu naszyjnik, dostarczenie naszyjnika rozciągnęli w ten sposób, a inne bardziej powiedzmy na papierze złożone zadania są zupełnie spłycone. No to brak konsekwencji. Mam dla ciebie wiadomość, co nowego z moją siostrą. Mów szybko, nie martw się, wszystko w porządku. Gaspard siedzi w więzieniu i to jest najważniejsze. A samo zadanie daje nam 200 sztuk złota. Rozumiecie, o co chodzi. Dużo roboty, dużo bieganiny, krzątaniny, ale to zadanie nam nic nie daje.
Przecież niczego nowego.
A inne zadanie z kolei w returningu robisz coś w 5 minut i dosłownie pula nagród dwa razy większa.
Przecież niczego nowego.
Więc znowu brak konsekwencji.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Wątek Abigail był mało mięsny, panowie. Robimy teraz wątek Nocy Kruka i returninga zarazem. Czyli te nieszczęsne kazamaty. Mimo że w tym momencie nie jestem w stanie nic zrobić tym kamiennym strażnikom, to same kazamaty to jest proforma. Bo potworów można unikać, a zagadki każdy z nas to pamięta, więc nie ma co się tutaj nad tym rozwodzić. Najważniejsze, żeby na tym etapie po prostu zebrać wszystkie nagrody, które są do zdobycia. Bo faktycznie i będą kamienne tabliczki, i jakieś tam lepsze sprzęta. Mamy 6 kamiennych strażników i jest skrzynia. Ja kliknę i się odpala skrypcik. Ale czy cokolwiek to zmienia? No nie, bo ja wystarczy, że cofnę się tutaj, przejdę powiedzmy w to miejsce i nic się nie dzieje. <laughs> Absolutnie nic się nie dzieje, bo kamienni strażnicy są odporni na kolce. Prawdopodobnie puryści się teraz śmieją, że <laughs> co ty robisz, co ty robisz, to tak się nie gra. Ej, wiecie co? To właśnie w ten sposób się gra. Bo ja doskonale wiem, że w returningu jest unikatowa broń, która one-shotuje tychże kamiennych strażników. Jest to młotek. On pojawia się w jednej z 5 bądź 6 tych świątyń, losowo, co ciekawe. Natomiast raz, że nie chce mi się tego robić, a dwa, że nie muszę jeszcze, bo ja wrócę do Jarkendaru. A druga sprawa, nawet jeśli teraz bym to zrobił, panowie, po 8 expa za kamiennego strażnika nie opłaca mnie się. Następnie rozmowa z Radamesem i znowu ściana dialogu, niewykluczone, że z samej rozmowy wynika, która dźwignia jest poprawna. Natomiast ja wiem, która dźwignia jest poprawna i tego się będę trzymał. Znowu bardziej granie na pamięć. To dali nam twórcy, żeby zone-shotować kruka, mimo że, sprawdźmy jeszcze statystyki, 160 obrony, nieprzeciętnie, i 80 obrony. Zarówno na maga, zarówno na łucznika, jak i wojownika. Troszkę tej obrony ma, ale nie ma obrony na wir. Czyli on jeszcze nie wie.
Patrzcie, kto przyszł. Moim jedno.
Patrzcie go! No i tutaj dialog, który jest bardzo fajny, natomiast my go znamy. Zaprzedałeś duszę Beliarowi. Ja to skip. No i walimy się na sukwę. Nic specjalnego. Tutaj jedyna intryga polega na tym, że trzeba zgubić jego agro poniekąd, żeby on już faktycznie zwiększył dystans pomiędzy...
Jeszcze się spotkamy!
No właśnie, jeszcze się spotkamy, ja teraz kastuję wir, jeśli zdążę skastować.
I kruk fruwa. I ma 1 HP. Zdobyłeś pancerz i bohaterski bonus. Już pomijam, że zablokowało zupełnie dżingiel dźwiękowy. No ale tak, w istocie tak właśnie ta walka wygląda. Nie trzeba było zwiedzać innych, jak można zauważyć, lokacji typu świątynie, bo zauważcie proszę, mamy wszystkie tabliczki wypadające z kruka. To jest tylko i wyłącznie po to, żeby już zakończyć ten wątek reliktów. No niestety, proszę wytłumaczcie mi, dlaczego ten wir zabija wszystkich w tej grze na hita. Kamienny kryształ. Nic nam to nie mówi, kamienny kryształ. Kamień w postaci kryształu ogniskującego. Już z tyłu głowy, kamień ogniskujący, oho. Czyli będą teleporty. Trzęsienia ustały, ja mówię, że mam szpon Beliara i prawdopodobnie pozbędę się tej broni, powiem wam szczerze. Ona jest dobra, ona jest nawet bardzo dobra w returningu, ale ja jestem magiem, czy mi jest to potrzebne? Nie, raczej. Oddajemy szpon, pytamy co jest 5 i mamy relikty wszystkie. I teraz wątek returninga, intryga. Kamienny kryształ, wiadomo, kamienny kryształ, więc teleporter. A gdzie mamy teleporter? Mamy w tym miejscu. Jeżeli ktoś zwiedzał mapę, a raczej to jest returning, więc to było wymagane, żeby pozwiedzać. Tu był piedestał i aktywuje nam to teleport. I teraz prawdziwa intryga. Proszę zauważyć, złoty smok, który ma bardzo dużą ścianę dialogów. Co tu warto tylko i wyłącznie powiedzieć? To to, że pojawia się jakiś tam demon fabularnie, na którego trzeba zdobyć mega hiper OP broń. Taki troszkę wątek anime. Returning to jest jeden wielki fail. Ja już oddałem szpon, zauważcie Saturasowi, a smok w samym dialogu mówi, żeby mu przynieść ten szpon. Normalnie bałbym się, że już zabugowałem sobie gierkę, ale uwaga, to jest najpiękniejsze.
Hej, ty!
Czy masz przy sobie jeszcze ten szpon? I on nam go z powrotem oddaje. Gdzie w dialogu mówi, że wyrzuci go na dno oceanu, jeśli się nie mylę. Coś pięknego. I z powrotem u wielkiego smoka, spójrz na szpon. I jak można zniszczyć Seniaka? Czyli tego demona, który rzekomo ma się pojawić. Okazuje się, że głównym sposobem na zabicie Seniaka i chyba jedynym będzie zdobycie runy. Runy, która może pożerać duszę. I to jest ciekawa mechanika w returningu, bo to jest właśnie sposób na farmienie zdrowia, ten bardziej oficjalny. Mój sposób z reguły to jest picie tych młotów low, podwójnych czy pojedynczych. Natomiast gra chciałaby, abyśmy zabijali potwory po uprzednim rzuceniu runy Mora Ulartru, czy coś takiego. Jeden potwór daje nam 0,5 punkta zdrowia, a sam spell jest nieobszarowy, więc trzeba je rzucać pojedynczo na każdego potwora.
Hej, ty!
To jest ten moment, kiedy można rozwinąć jeszcze postać, wykonać te lokacje, których tutaj nie zwiedziłem.
Nie będzie tego dużo, od razu przypomnę, bo jestem w zasadzie w stanie wykonać jedną świątynię. Pomniejszenie w formie jednego egzemplarza miał Zuris w drugim rozdziale i chyba już po samo pomniejszenie w grze nie występuje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast żeby nauczyć się tego czaru jako runa właśnie, mag wody ani mag ognia nie ma tej możliwości. Tutaj właśnie ten cały wątek Galahada i ktoś może powiedzieć, że to w zasadzie nie jest aż tak istotne. No jest istotne, bo jeżeli będziesz się zacinał później gdzieś, to przecież pomniejszenie ratuje dupę. A wątek Galahada bardzo łatwo zaciąć i tu znowu returning, no nie wybacza błędów. Pomijam fakt, że tutaj są goblińscy wojownicy, których nie ruszę, ale ja nie wykonam tej świątyni tutaj, bo nie mam akrobatyki, a tam trzeba wykonać skok wiary, czyli fail maksymalny. Natomiast przypomniałem sobie, że po zabiciu kruka znikają wszyscy kamienni strażnicy. A to powoduje, że faktycznie jest jedna świątynia, ta na bagnach, gdzie no czysto na papierze nie ma już żadnego potwora. Czy będą tu jakieś istotne przedmioty? No, teoretycznie nie, ale co się pojawia bardzo często, to tutaj na ołtarzu możemy znaleźć właśnie ten młot do zabijania kamiennych strażników. Czy on mi się pojawił w tym wypadku? No nie, ale to również nie jest problem, bo już na tym etapie go i nie potrzebuję. Unikatowa broń Gwiazda Nocy. Taka sobie. Na pewno na wejście do Jarkendaru najlepsza broń, jaką możemy zdobyć. Z mojej perspektywy maga nic specjalnego. Jeszcze żeby otworzyć sobie możliwość tworzenia podwójnych młotów low, trzeba zabić tutaj błotnego węża. On zdaje się ma ten kluczyk do karczmy Snafa. Klucz, no właśnie, drzwi otwarte. No tutaj interesuje nas tylko i wyłącznie podwójna receptura młotu low, ponieważ ją można oddać, kurde, temu alchemikowi w obozie piratów i on będzie nam później sprzedawał, no właśnie, ów młot low. Mówię, że mam recepturę, on to czyta i od teraz mamy możliwość sprzedawania, a w zasadzie kupowania, przepraszam, podwójnych młotów low. I tutaj skrypty będą pomocne, dokładniej makro na myszce bądź klawiaturze. I jeszcze Grek, kruk jest historią. I w zasadzie tyle, no wątek Nocy Kruka wykonany. Musimy sprawdzić, czy faktycznie ta skóra jest warta tyle, ile pokazuje nam opis. 300, tak? Mam kilka trofeów skóry. 600 sztuk złota, czyli ile nam daje? 2/3 z tej wartości podanej tam na dole w ekwipunku. 2/3 to bardzo ważne. No i jeszcze komisyjnie sprawdźmy, ile nam da Bosper za te skóry.
Mam dla ciebie... A co? Zdarłem ją.
Skóra ze Strola, 900 sztuk złota. Czyli faktycznie Bosper płaci 1 do 1 to, co mamy tutaj w opisie danego przedmiotu. Tak wyglądają statystyki po Jarkendarze. Ja już jednego nawet punktu, gwarantuję wam, nie wydam na rozwój statystyk, oprócz demonologii, bo tego faktycznie trzeba się nauczyć. No i kręgi magii. Cała reszta idzie zupełnie z bonusów. I to by było na tyle. Trzymajcie się bardzo gorąco. Pozdro!